Witajcie! Zdrowa żywność od wideł do widelca. Makarony. Informacja prosto od Invexu. Cytuję. Każdy etap produkcji jest ściśle kontrolowany. Od siewu w polskich gospodarstwach po finalny produkt na Twoim talerzu. To gwarantuje nie tylko wyjątkowy smak, ale przede wszystkim najwyższą jakość i wartości odżywcze. Nasz makaron z orkiszu i płaskurki pochodzi z pradawnych zbóż, które są wolne od chemicznych środków ochrony roślin. Bogaty w białko i niezbędne kwasy tłuszczowe, co sprawia, że jest znakomitym źródłem energii i składników odżywczych. Płaskurka z kolei dostarcza witamin z grupy B, magnezu i fosforu. Kochani, dla widzów A T V B dziesięć procent rabatu na wszystkie produkty. Kod rabatowy A T V B E. invex remedies kropka p l. Link w opisie pod filmem. Zapraszamy. Słoneczka, miłości i zdrowotności. Pa, pa.